Hej, tutaj Kornelia i będziemy taką paczkę otwierali. Ona jest o świecie i to zrobiłam na 2024, 10. dzień. Tu kosmos, kosmos. Jak nie umiecie po angielsku czytać, to powiem, co tu stoi. Tu stoi: kocham świat. Otwieram. O, mamy taki plecak, chyba tam będzie. Taka laleczka mała. I jeszcze coś tam jest. Czapka. Tutaj troszkę widać. Może nie widać. O, widzicie? Jak nie, to napiszcie w komentarzach, czy widzicie, czy nie widzicie. Tutaj jest ta laleczka i wiecie, dlaczego jest ta czapka? No bo tą czapkę bierze się tak. Jak masz tą czapkę, to można ją tu przykleić. Tak. Fajna czapka i też fajna. Tu otwieramy kolejny. O, plecaczek mały. Ten nie da się przykleić, ale można tak potrzymać. I on ma mały suwaczek, ale go się nie da posunąć w ogóle. Dlatego to tylko zrobiłam. Na troszkę. I tutaj jest taki plecaczek, on jest otwierany. Można tam małe rzeczy wkładać. I do później, pa!